Siemano widzowie, z tej strony iPowered, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w dość prosty sposób po prostu leczyć się podczas chodzenia, tudzież biegania w Fortnite. Wy jeszcze zostawcie suba na tym kanale, bo lecimy po 3000 do końca wakacji. I tak, żeby to zrobić, potrzebujemy emotki ruszanej, czyli na przykład taka, obojętnie jaka, tylko żeby była ruszana. Tutaj mamy nawet chyba ruchowe. I tutaj mamy wszystkie emotki, którymi możemy się ruszać. I po drugie potrzebujemy jakiegoś kewa, jakiejś emki i w ogóle. I takiej okryjówki. Najlepiej polecić sobie na podskórną przystań. Ja to robię na laboratorium, bo za używanie glitch może być ban, ale nie musi. Dlatego tak. Mamy emotki ruchowe, także w tym samym momencie musimy kliknąć emotkę i wejść sobie tutaj. I teraz po wyjściu. Ok. Ciężko jest to zrobić na początku, ale myślę, że ok, teraz nam glitch działa. Jeżeli dostaniemy wiadomość, że tego teraz nie można zrobić, to znaczy, że glitch działa. I patrzcie, jak ja się poruszam śmiesznie. Oczywiście pijemy sobie kewa przy poruszaniu się. To już mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i co? Jedyny jest minus taki, że nie można sprintować, w sensie ja nie mogę sprintować. Ale w sumie co to zmienia? Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Siema.